Cześć, tutaj Ania. Witaj na kolejnej praktyce. Dzisiaj przyspieszymy nieco akcję serca i wzmocnimy ciało. Skupimy się na skrętach, co pomoże podkręcić metabolizm, ale również uelastyczni kręgosłup. Zaczniemy dzisiaj na spokojnie w pozycji dziecka. Także odłóż szeroko kolana, złącz duże palce stóp, biodra odłóż na piętach i wyciągnij ręce daleko do przodu, a głowę odłóż luźno na macie. Weźmiemy tutaj kilka głębokich oddechów, przygotowując ciało i umysł do praktyki. Rozciągniemy teraz boki ciała. Przełóżcie prawą dłoń przy klatce piersiowej, a lewą na prawą stronę, rozciągając cały lewy bok. Na kolejnym wdechu wróćcie do centrum i z wydechem zróbcie to samo na drugą stronę. Czyli teraz lewa dłoń przy klatce piersiowej i rozciągamy cały prawy bok. Na kolejnym wdechu wróćcie do centrum. Jeszcze jeden głęboki wdech. I teraz przejdźcie do klęku podpartego. Przenieście teraz prawą rękę pod lewą pachą. Odłóżcie bark na macie, policzek na macie. Rozciągniemy barki. Lewą rękę możecie przenieść daleko za głowę, albo jeśli macie więcej miejsca, owinąć ręką plecy i odłożyć ją na prawym biodrze, prawym udzie. Otworzycie w ten sposób jeszcze mocniej klatkę piersiową.
Ok, powoli rozluźnijcie pozycję, wróćcie do centrum. Od razu zrobimy to samo na drugą stronę, czyli teraz lewa ręka pod prawą pachą. Odkładamy bark, odkładamy policzek na macie. Prawa ręka daleko za głowę, albo owijamy plecy i łapiemy się za lewe udo. I ponownie rozluźniamy pozycję. Wróćcie do klęku podpartego. I teraz przenieście dłonie naprzód maty, odkładając klatkę piersiową na macie. Odłóżcie również czoło albo brodę, jeśli macie więcej miejsca. Biodra pozostają nad kolanami. Staramy się odłożyć również pachy na macie. Z każdym wydechem próbujcie pogłębiać pozycję. Jeszcze jeden wdech. I teraz z wydechem odłóżcie biodra na macie. Wejdziemy do pozycji kobry, odepchnijcie się dłońmi od maty, unieście biodra do góry i wejdźcie do psa z głową w dół. Ustawcie odpowiednio pozycję, wydłużcie kręgosłup, odepchnijcie się dłońmi mocno od maty. Możecie pouginać nogi raz jedną, raz drugą, pobujać trochę biodrami na boki. Może pomoże to Wam wejść głębiej w pozycję. Pamiętajcie o mocnym brzuchu. I jak będziecie gotowi, spróbujcie doprostować obie nogi, odłożyć pięty na macie. Zrobimy teraz skręt kręgosłupa. Odłóżcie lewą dłoń na prawej łydce i spuśćcie za prawą pachą. Jeśli macie więcej miejsca, odłóżcie dłoń na kostce.
Na wdechu wróćcie do centrum i od razu zrobimy to samo na drugą stronę, czyli teraz prawą dłoń odkładamy na lewej łydce albo od razu na kostce. Otwórzcie klatkę piersiową, nie zapomnijcie o głębokim oddechu i wróćcie do centrum. Z wdechem przenieście ciężar ciała do przodu, do pozycji deski. Z wydechem odłóżcie kolana i klatkę piersiową na macie i następnie odepchnijcie się dłońmi od maty, wejdźcie do pozycji kobry i z wydechem ponownie do psa z głową w dół. Na wdechu spójrzcie do przodu i przejdźcie na początek maty. Wejdziemy do luźnego skłonu. Stopy zostają na szerokość bioder, kolana mogą być ugięte. Zawieźcie dłonie na łokciach i pobujajcie się delikatnie w tej pozycji. Teraz na wdechu wyprostujcie kręgosłup, wejdźcie do połowy w górę, z wydechem ponownie skłon i na wdechu unoś, unieście ciało do stania. Wydech, ręce na wysokości klatki piersiowej. Wdech, ręce do góry, wydech, skłon. Na wdechu prosty kręgosłup do połowy w górę. Wydech, wejdźcie do pozycji deski i od razu do kija. Wdech, pies z głową w górę i wydech, pies z głową w dół. Jeden oddech i z kolejnym wdechem prawa noga do góry. Otwórzcie biodro. I teraz przenieście prawą nogę na początek maty, lewą nogę odłóżcie na macie. Chciałabym, żeby prawa noga była aktywna. Odpychamy się mocno stopą od maty. Nie zapadamy się tutaj w biodrach. Pracujemy cały czas. Wdech, unieście ręce do góry. Z wydechem złączcie dłonie na wysokości klatki piersiowej. I skręćcie się teraz do prawej strony. Możecie tutaj zostać w tej pozycji albo zahaczyć lewy łokieć o prawe kolano i jeszcze mocniej dokręcić się w talii. Patrzymy za łokciem w górze. Jeśli to dla Ciebie za mało, możesz teraz podwinąć palce lewej stopy i unieść kolano do góry. Pamiętaj, aby obie nogi były aktywne. Możesz zostać tutaj albo odłóż lewą dłoń na macie, pogłębiając skręt, a prawą rękę unieść do góry. Spójrz za prawą dłonią i pracuj nad utrzymaniem równowagi.
Rozluźnij pozycję i teraz od, podpierając się lewą dłonią na macie, unieś prawą rękę do góry, otwórz klatkę piersiową i weź głęboki wdech. Rozluźnij pozycję, wróć do centrum, przenieś lewą nogę do przodu, wejdź do luźnego skłonu. Na wdechu wyprostuj kręgosłup, wejdź do połowy w górę, wydech ponownie skłon i wdech unieś ciało do góry, wydech złącz ręce na wysokości klatki piersiowej. Wdech, wchodzimy do pozycji krzesła, biodra do tyłu, nogi ugięte, mocne uda. Łączymy ręce na wysokości klatki piersiowej, robimy skręt do prawej strony i lewy łokieć zahaczamy o prawe kolano. Skręcamy się mocno z każdym wydechem, patrzymy za łokciem w górze. To jest dosyć intensywna pozycja. Wytrzymajcie jeszcze moment. Na wdechu wróćcie do centrum i ponownie z wdechem do góry, z wydechem skłon. Na kolejnym wdechu prosty kręgosłup do połowy w górę, wydech deska i od razu kij. Wdech, pies głową w górę i wydech, pies głową w dół. Super. Zwróćcie uwagę, czy jest jakaś różnica pomiędzy lewą a prawą stroną ciała. Czujecie się trochę lepiej, trochę gorzej. I zrobimy to samo na drugą stronę. Lewa noga w górę, na wdechu, otwórzcie biodro. I teraz przenieście stopę na początek maty między dłonie. Prawą nogę odłóżcie na macie. Przypominam, że nie zapadamy się w biodrach, obie nogi są aktywne. Odpychamy się mocno lewą nogą od maty. Na wdechu unieście ręce w górę, z wydechem złączcie dłonie na wysokości klatki piersiowej i skręćcie się w lewą stronę. Możecie zostać tutaj albo zahaczyć prawy łokieć o lewe kolano i mocniej jeszcze się dokręcić. Możesz tutaj również pogłębić pozycję, podnosząc prawe kolano do góry. A jeśli jeszcze Ci mało, odłóż prawą rękę na macie, a lewą unieś do nieba. Otwórz klatkę piersiową, spójrz za ręką w górze.
I teraz rozluźnijcie pozycję, wróćcie do centrum i odepchnijcie się prawą dłonią od maty, lewą rękę unieście do góry, otwórzcie klatkę piersiową, weźcie głęboki wdech i wróć do centrum. Prawą nogą przejdź do przodu, do skłonu. Na wdechu prosty kręgosłup do połowy w górę, wydech ponownie skłon. I na wdechu wchodzimy ciałem, ciałem do góry, do stania. I z wydechem łączymy ręce na wysokości klatki piersiowej. Wdech, pozycja krzesła, uginamy nogi. Łączymy dłonie na wysokości klatki piersiowej. I teraz zahaczamy prawy łokieć o lewe kolano do skrętu. Nogi są aktywne. Pracujemy tutaj na mocne nogi, mocne pośladki, ale również dbamy o nasz kręgosłup. Jeszcze moment. I rozluźnij pozycję. Z wdechem wejdź ponownie do stania, wydech skłon. Wdech, prosty kręgosłup do połowy w górę. Wydech deska i kij. Wdech pies głową w górę i wydech pies głową w dół. Super. Weźmiemy w tej pozycji kilka głębokich oddechów. Odpoczniemy chwilę. Uspokójcie oddech. I teraz na kolejnym wdechu unieście prawą nogę w górę i z wydechem przenieście ją na początek maty. Lewą piętę odłóżcie na macie, wejdziemy do wojownika drugiego. Ręce odłóżcie do boku, miednica jest delikatnie podwinięta pod siebie. Pamiętajcie, że nogi są aktywne, brzuch jest aktywny. I teraz wyprostujcie prawą nogę w kolanie. Prawą dłoń przenieście na piszczel albo na kostkę, matę, tam gdzie dzisiaj dosięgacie. Lewą rękę unieście do góry. Pozycja trójkąta. Otwieramy klatkę piersiową, oddychamy głęboko.
I teraz wróćcie do centrum, odłóżcie dłonie na macie, przejdźcie do pozycji deski, do kija. Na wdechu pies głową w górę i wydech pies głową w dół. I od razu robimy to samo na drugą stronę, lewa noga do góry. Z wydechem przenieście ją na początek maty, prawą piętę odłóżcie na macie i z wdechem podnosimy się do pozycji wojownika drugiego. Ponownie miednica pod siebie, mocne nogi, mocny brzuch, ręce do boku, aktywne i patrzymy za dłonią z przodu. Jeszcze moment. I teraz na kolejnym wdechu prostujemy lewą nogę, lewą dłoń odkładamy na piszczel, na kostkę albo na matę. Prawa ręka w górze, klatka piersiowa otwarta, pozycja trójkąta. Jeszcze jeden wdech. I z wydechem wróćcie do centrum, odłóżcie dłonie na macie, wejdźcie ponownie do deski, do kija. Wdech, pies głową w górę i wydech, pies głową w dół. I od razu prawa noga w górę i odkładamy ją na początku maty, tym razem po zewnętrznej stronie prawej ręki. Lewa noga ląduje na macie i odpychamy prawe kolano dłonią do boku. Otwieramy biodro. Pamiętajcie, aby klatka piersiowa była otwarta, nie zamykamy klatki. Możecie odłożyć przedramiona na macie, jeśli tak jest Wam wygodniej. Przenieście teraz prawą stopę do centrum, pomiędzy dłonie. Wyprostujcie prawą nogę, a biodra przenieście do tyłu. Prawa stopa jest aktywna, a kręgosłup prosty. Rozciągniemy tył nogi.
I rozluźnijcie pozycję. Przenieście prawą nogę do tyłu do pozycji deski, do kija. Na wdechu do psa z głową w górę i do psa z głową w dół. Nie zostaniemy tutaj, od razu zrobimy to samo na drugą stronę, czyli lewa noga do góry i na przód maty po zewnętrznej stronie. Prawa noga na matę i odpychamy delikatnie lewe kolano do boku. Możecie zostać na całej dłoni albo od razu przejść na przedramię, jeśli tak będzie Wam wygodniej. I teraz przenieście lewą stopę na środek, biodra przesuńcie do tyłu, wyprostujcie lewą nogę, stopa aktywna, prosty kręgosłup. Ok, rozluźnijcie pozycję, lewa noga do tyłu, do deski i do kija. Na wdechu pies głową w górę i wydech, biodra napięty, pozycja dziecka, balasana. Odpocznijcie tutaj, rozluźnijcie ciało, uspokójcie oddech i powoli podnieście się do siadu na piętach. Weźcie ręce w górę, robiąc głęboki wdech i z wydechem złączcie dłonie za plecami w taki koszyczek, otwórzcie jeszcze bardziej klatkę piersiową i głęboko oddychajcie. Ok, rozluźnijcie pozycję. Przenieście teraz oba pośladki na matę do siadu prostego.
Kolana mogą być ugięte. Stopy są aktywne. Przyklejcie teraz klatkę piersiową do ud. Złapcie się za duże paluchy stóp. Na wdechu wyprostujcie kręgosłup i z wydechem próbujcie prostować nogi w kolanach, ale tak, żeby klatka piersiowa była cały czas przyklejona do ud. Zostańcie w tym momencie, kiedy ta klatka piersiowa jest przy udach. W ten sposób jesteśmy w stanie przypilnować, aby plecy zostały proste. Nie chcemy robić skłonu zaokrąglając plecy. To zupełnie nie o to chodzi. Na każdym wydechu próbujcie pogłębić pozycję. Możecie odłożyć luźno głowę na nogach. Na wdechu rozluźnijcie pozycję, unieście tułów do góry, otwórzcie klatkę piersiową. I teraz powoli będziemy przechodzić do, do leżenia. Odłóżcie kręgosłup na macie. Przyciągnij kolana do klatki piersiowej. Możesz się pobujać delikatnie na boki. Teraz wyprostuj prawą nogę. Lewa zostaje przy klatce piersiowej. I teraz e, zmiana. E, prawa noga jest przy klatce piersiowej, a lewa wyprostowana leży na macie. Odłóż teraz obie nogi na macie i przygotuj się do relaksu. Może to być klasyczna śawasana. Możesz odłożyć kolana do boków i złączyć podeszwy stóp w Supta Baddha Konasanie. Albo unieść i złączyć kolana, a stopy dać na szerokość bioder. Zamknij oczy. Nie prowadzimy już oddechu.
Rozluźnij całe ciało. Powoli zacznij budzić swoje ciało. Odłóż nogi na macie, przeciągnij się. Weź głęboki wdech i relaksujący wydech. Jak będziesz gotowy, odwróć się na bok i wstań do siadu.
Usiądź wygodnie, niech to będzie siad skrzyżny albo na piętach. Wydłuż kręgosłup i jeszcze na chwilę zamknij oczy. Sprawdź, jak ta praktyka wpłynęła na Ciebie, jak się po niej czujesz, jaki jest Twój oddech. Na kolejnym wdechu unieś ręce do góry, z wydechem złącz je na wysokości klatki piersiowej. Weź jeszcze jeden głęboki wdech i z wydechem złącz ręce na wysokości klatki piersiowej. Bardzo Wam dziękuję za wspólną praktykę. Cieszę się, że do mnie dołączyliście i do zobaczenia niedługo. Pa, pa!